In ages past, the Dark Lord seized Minas Morgul and corrupted it with vile sorcery. It became the Witch King's foul domain, illuminated still by pale corpse light. Both orcs and Sauron's magic guard this fortress, sapping the strength of all who venture near. And hovering above, ringwraiths still guard this city well. Through siegecraft and strength of arms, the men of the West must shatter the gates of the citadel and subdue the evil within.
Siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku, czyli już ósmym Władcy Pierścieni Podbój. Tym razem zniszczymy Minas Morgul, czyli twierdzę Władcy Upiorów, czyli Króla Upiorów. No i już na początku musimy tutaj zająć bramę. Tak, zająć bramę. Zajmij brzeg. Dobra, gramy łucznikiem. Orkowie tutaj jest, orków jest dużo. Mamy nadzie- mam nadzieję, że tutaj jakoś szybko to rozegramy, nie będzie rozległy odcinek, bo naprawdę ta seria się najdłużej mi przes- przesyła. Gdzieś koło pięćset minut, to jest naprawdę dużo. A mój internet, jak już mówiłem, jest strasznie słaby. Mm, dobra. Orków jest tu dużo i będzie ciężko. Już widzę kapitana orków. No jest to jedna z silniejszych jednostek, bo najsilniejsi są bohaterowie i są ciężcy. ciężcy. Dobra. Ale mniejsza tutaj o bohaterach, teraz skupmy się na kapitanie. No, coś mnie tutaj bije piechur, niedobrze. Wiele strzałów wyrzucamy. Dobra. Już lecimy tutaj na brzeg. Chociaż tutaj oczyszczmy drogę taranowi. No, ty miałeś wylecieć. Dobra. Kapitana się pozbę- pozbądźmy. No i kapitan nie żyje, super. Pozbądźmy się łuczników jeszcze, bo tutaj denerwują bardzo. Papa. Wow, zaraz giniemy. Nie! Dobra, musimy się uleczyć tymi kulkami tutaj zielonymi. Coś mnie tu strzela jeszcze. Nie wiem co. No coś mnie tu jeszcze strzela. Jakiś łucznik, tylko gdzie? A tu jest, a ja go szukam. Dobra. No i brzeg praktycznie już zajęty jest. Jeszcze tam widzę, idą. Ale to jest betka. No, piechur mi tutaj nasz.
Dobra, musimy zniszczyć palisadę, żeby yy, tam taran dostał się do bramy, czyli to jest akurat łatwe zadanie. Dobra, chyba tym będzie szybciej. Wow, łucznicy tam strzelają. Yy, trochę to dziwne, ale mniejsza. Niedopracowana gierka. Oj, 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 oj. No, taran mnie tu zaraz przygniecie. No jest tu trochę zamieszanie, bo tutaj jest bitwa wielka. No jak widzieliście w ostatnim odcinku, Minas Tirith zostało obronione, no i teraz lecimy na Minas Morgul. Dawna siedziba Gondoru. Została przejęta przez króla upiorów. Dobra. Tutaj nie mają już większych szans. Brzeg będzie nasz. No i zostały nam dwie chyba misje do drugiej kampanii, czyli Narodziny Potęgi Saurona. No jest to kampania już znacznie, znacznie trudniejsza niż pierwsza ta kampania Wojna o Pierścień. Będzie tam chyba tyle samo misji, ale trudniejsze będą. Wow! Coś mnie tutaj rypło. Aha, tu jest jeszcze palisada, ja nie wiem czemu to nie leci. Znaczy nie jedzie. Dobra, jeszcze tam jest palisada. Dobra, wszystkie palisady zniszczone. Teraz oczyszczamy tutaj drogę taranowi ze wszystkich orków. Wow, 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 wow. Dobra. Cześć. Jeszcze tutaj dwóch orków zostało. Nie no, trzech, jeszcze mag tutaj widzę. Nie chciałbym zginąć, mag. Ratuj. No nie. Głupi łucznik. No, szybko. Wojownikiem to już na pewno nie zginiemy. Wojownicy są silni, musimy uważać na te strzały tutaj. Dobra. Magu, nie żyjesz. Umrzyj, magu, umrzyj. Wiesz, wszyscy? Wszyscy. Teraz musimy przygotować się. No, co jest? Dobra, sam podejdę do tego taranu. Jejku. Dobra, lecimy. O. No i teraz boom. Raz. Wow, coś mocny ten taran. Dobra. I już mamy trolla na początku.
Zeskillujmy dziada. O, mamy bohatera, Aragorn. Fajnie, to jest jedna z najlepszych postaci w tej grze. O, oczywiście dwa trolle, czyli trzeba je szybko tutaj zniszczyć. Umrzyj, trollu, umrzyj, dobra. Troll nie żyje. No i dwa trolle poszły. Wow, coś mnie tutaj... Oczywiście Aragorn to jest swój skill. Ma. Co ja mam w ogóle zrobić? Aha, zająć tam. Dobra. Oj, nie było tu nikogo, lipa. Z tym łucznikiem musimy się rozprawić, bo jest naprawdę denerwujący trochę. Gdzie są magowie? Muszę mnie uleczyć. No, lecz! Dobra. Jesteśmy trochę uleczeni. No, zwiadowca nas tutaj powalił, ale to zwiadowca przeciw Aragornowi to się nie ma co... Nie ma się co mierzyć ten zwiadowca z nami. Dobra. Idą kolejni piechurzy. No co ty, Aragorn, nie bijesz? Ty masz tutaj bić mi tutaj orków, a nie peli-, y, tą balistę. No. Jeju, jak się na mnie wzięli. Magu, lecz. No lecz mnie, magu, bo zaraz mnie zabiją. Ale nie ogar ten mag. Dobra, ty mnie chyba nie uleczysz, idę tam. Ten mag mnie może uleczy. Dobra, uleczył. Fajnie. Strasznie nie ogar z tego maga. Dobra. Zwiadowca. Zwiadowcy mogą tutaj zabijać jednym ciosem. I nas zabiją i będzie. No. No nie. O, proszę. Piechur nas bije. Ech. Dobra, super. No to chyba będzie dłuższy odcinek. Dobra. Tam zostało parę tylko. Myślałem, że coś tu biega. Nie chcę tam podchodzić, bo chcę, żeby to szybko zostało zdobyte. I rozpocząć kolejne zadanie. Dobra.
Co tam? Aha, trzeba bramę otworzyć. To lecimy. Dobra, lecimy. Aragorn jest tu dobry, to nie ma co się martwić. Cześć. Jej, łucznik. Jak ja uwielbiam łuczników. I zwiadowców też zresztą. Wow, dostałem kopa. <laughs> Oj, kapitan się pojawił. Wiesz co, kapitan niedawno cię nie widziałem. Zaledwie wtedy, jak żeśmy przejmowali brzeg. No ile ich się tu pojawiło, no nie. Dobra, idę otworzyć tą bramę. Póki mogę. O, zwiadowca pilnuje. Ła, coś mnie... Nie żyją? Nie żyją. Otwieramy bramę. Dobra, brama otwarta.
Well done! With the prison gate open, we draw nearer to the captives within.
Jeszcze kapitana zabijmy. Co my teraz mamy zrobić? Uwolnić Gondorczyków.
Onward!
Uwolnić Gondorczyków, czyli musimy uwolnić ludzi, którzy zostali zniewoleni w Minas Morgul. No to przydadzą się, przyda się nam wsparcie oczywiście. Może to nawet kapitanowie będą, już nie pamiętam. Dawno grałem w Władcę Pierścieni Podbój, także... Ostatnio grałem w Wojna na Północy, czy coś takiego. Ta najnowsza. Mam nadzieję, że jakieś rzeczywiście jeszcze powstaną gry z, na podstawie Władcy Pierścieni, bo to jest naprawdę super film i książka.
Keep going, men! We must free our Gondorian friends!
A ostatnia część, ten Wojna na Północy, była za krótka, chciałem jeszcze. Naprawdę, też była dobra ta gra, ale chciałem jeszcze. A tu okazała się taka krótka. Ale dobra, skupmy się teraz na podboju. Wyżynamy tutaj wojowników i łuczników. Wszystkich wyżynamy, ko kogo się tylko da. Dobra, cześć. Wow! Dobra, uciekamy stąd. Dobra. Wojownik też ginie. No patrzcie. Biją nas wszyscy. No ty co sobie myślisz, że co? Że nie zginiesz? Też zginiesz.
No patrz. Dobra, uparciuch zginął. Dobra, jedno.
Hurry! Two cells remain in the pits!
Tam są kulki, one leczą. A mi się przyda leczenie. A teraz tam. No jest tu chyba dwóch kapitanów z tego co widzę. Nie, jeden. Ale w każdym, w każdym więzieniu jest chyba po jednym kapitanie. To dobrze, będą, będzie trzech kapitanów. Wow.
Do not let them block us!
Kapitan nam pomaga, super, super. Jestem wdzięczny ci, kapitanie, że mi pomagasz. Dobra, udało się.
One cell remains to be captured!
Zniszcz trzy źródła mocy. No i to jest chyba ostatnie zadanie w Minas Morgul. Z tego co pamiętam. Tak, troll. No nie, dwa trolle. Szybko. No, o kurde, Nazgul. No co jest?
The Minas Morgul Tower is powered by sources We must destroy them!
No przecież naciskam y. Aj. Dobra, uciekamy szybko i zabijamy te trolle. No zniszcz je! No kurde. Wow! Ale bączki żeśmy zrobili w powietrzu. Spaduwa. No nie! No i Aragorn nam zginął. No ale dobra, wytrzymał praktycznie całą grę. E, czyli teraz mag.
The tower must be cleansed of its dark sorcery!
Dobra, Aragorn wytrzymał całe tutaj zamieszanie, praktycznie całą grę. Tutaj niech się nasi biją, a my lecimy te kryształy zniszczyć. Cześć. No i Nazgul tu pilnuje. Ajajaj. Dobra. Oj, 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 oj.
Forward, men of Gondor! The Witch King's sorcery must be undone!
No, leć się. Oj, zginąłem. No dobra, mniejsza, ale mam dziesięć żyć, to jest dużo. Tylko że chodzi tutaj mi o czas. Bo już jest czternaście minut filmu. A naprawdę odcinki mi się strasznie długo wrzucają z tej gry. Co jest? A Nazgul.
Dobra. No kurde! Z Nazgulami, no. No nie! Dobra, mniejsza. Te Nazgule są strasznie denerwujące, to są bohaterowie, to... Oni są mocni. Dobra, ale zniszczmy kryształy w ten sposób. Snajperem. Kurde, kurde. Kurde! Wypierdzielaj. Jeszcze raz. Dobra, pokonany. Szybciutko, szybciutko, trzeba ten jeszcze... Jeszcze dwa kryształy zniszczyć tylko. No kurde. Zasrany mag. No nie! Od tyłu mnie Nazgul zaszedł. Dobra, mniejsza, wojownik. Lecisz.
Fight on! The tower must be cleansed of its dark sorcery!
Szybko, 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 szybko. Dobra, tam polecimy na końcu, teraz tutaj jest najbliżej. I widzę, że jest najmniej chroniony. No i nie ty miałeś dostać tylko kryształ. No widzę. Przyjaciele przyszli. No, co jest? No właśnie, coś takiego miałeś zrobić. Dobra, kryształ polas. Sobie zniszczony. Polas, co ja w ogóle mówię? Jestem trochę zdekoncentrowany, bo się skupiłem na grze i pierdzielę, pierdzielę trzy po trzy. Dobra. Mag.
Forward, men of Gondor!
Został jeszcze jeden kryształ mocy.
The Witch King's sorcery must be undone!
Tam o, jest trochę uszkodzony, bo już go uszkodziliśmy trochę. No, ma pół życia. Nazgul został pokonany, tylko napisy Nazgul został pokonany, ale cały czas przybywają. Respią się. A my Aragorna nie możemy zrespić. Lipa właśnie. No, naładuj się. No, nie gin. Jeju. Dobra, teraz będzie ten łucznik. Nie, ten.
Show no fear!
Dobra, ale chcę sobie tak pograć właśnie, że lecę każdą klasą, a nie tylko na przykład łucznikiem jadę i całą misję.
We must unmake the dark sorceries that entrap the tower!
Po prostu urozmaicenie.
Bo mógłbym przejść łucznikiem, ale po prostu nie chcę. Chcę wszystkimi klasami po kolei lecieć. Jak się wkurzę, to łucznikiem pogram. Ale tak będę miał jedno życie, a nie sześć. Tutaj jeszcze jedno ciachnięcie i kryształ pa, p, ten zniszczony został. Dobra. Misja wykonana.
Go forth, brave warriors! All three sources of enchantment are undone!
No i tak się kończy właśnie moc Minas Morgul.
Minas Morgul's power is broken!
Twierdza została zniszczona. A ja zapraszam was na końcowy filmik. Co jest? No.
Brave warriors drove many foul creatures from Minas Morgul, but the evil that taints this city cannot be fully cleansed. Even should the city be razed, no man would dare dwell there so long as Sauron still lives. So our ordeal is not yet concluded. For to defeat Sauron utterly, the ring-bearer must first destroy the One Ring in the fires of Mount Doom.
No i kolejna misja, to już będzie ostatnia misja w kampanii Wojna o Pierścień. No, wyjdź, zakończ, dobra. To już będzie ostatnia misja Wojna o Pierścień. Czyli... Zobaczmy sobie. Czarne Wrota. To już będzie ostatnia misja w kampanii Wojna o Pierścień. No już widzicie, tutaj zaczynaliśmy od Helmowego Jara, a skończymy na Czarnych Wro- Czarne Wrota. Ale to już będzie w następnym odcinku Władcy Pierścieni. Tymczasem ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć.